Pierwsze kamery monitoringu miejskiego pojawiły się w Ełku blisko 10 lat temu. Od tego czasu kamery oraz sposób przesyłu obrazu został zmodernizowany i rozbudowany.
W tym momencie prawie wszystkie kamery są na światłowodzie. Nie stosujemy już przesyłu radiowego w większości przypadków. W związku z tym to był pierwszy etap, w którym rozpoczęliśmy w 2010 roku i w każdym roku dobudowujemy kolejne elementy w ramach tego zintegrowanego systemu bezpieczeństwa miasta Ełku.
Całodobowy podgląd na przesyłany z kamer obraz posiadają strażnicy miejscy.
Obraz z kamer rejestrowany jest na twardych dyskach, także tutaj w tym momencie istnieje możliwość zawsze wrócenia do czasowego, do konkretnej sytuacji. Nawet jeżeli operator nie zauważy danego zdarzenia, jest możliwość, aby prześledzić to zdarzenie już zarejestrowane na twardych dyskach.
Kamery monitoringu są skierowane nie tylko na ełckie drogi i chodniki, ale strzegą również obiektów miejskich i użyteczności publicznej.
W ubiegłych latach w sumie dobudowaliśmy do tego systemu prawie 60 kamer. Natomiast trzeba pamiętać, że nie są to tylko kamery zewnętrzne, to są również kamery, które dotyczą obiektów użyteczności publicznej, które są własnością miasta Ełku, czyli na przykład kamienica przy ulicy Małeckich 3, jest to na przykład budynek Technoparku, gdzie również po kilkanaście kamer w tych budynkach znajduje się, aby dbać o bezpieczeństwo mienia komunalnego.
Ełcki monitoring niedawno zasilony został kolejnymi kamerami. Pojawiły się one m.in. na promenadzie niedaleko ulicy Zamkowej, za szkołą podstawową nr 7 i gimnazjum nr 2 oraz przy ulicy Żeromskiego. Miejski system kamer pomógł już wielokrotnie wyjaśnić okoliczności zdarzeń drogowych, jak w tym przypadku potrącenie pieszego na ulicy Mickiewicza czy wypadek drogowy na skrzyżowaniu ulic Wojska Polskiego i Armii Krajowej. Samochód osobowy nie zatrzymał się na czerwonym świetle i zderzył z wyjeżdżającym z ulicy Armii Krajowej autobusem MZK. Gdyby nie nagranie, ustalenie winowajcy byłoby trudne, ale kamery mają również działanie prewencyjne.
Monitoring pomógł nam jako Straży Miejskiej, może nie w całkowitym, aczkolwiek w ograniczeniu zjawiska spożywania alkoholu na promenadzie jeziora.
Mieszkańcy nie mają nic przeciwko monitoringowi miejskiemu, wręcz przeciwnie, czują się dzięki niemu bezpieczniej.
To jest bezpieczeństwo dla ludzi i tak samo dla innych. Nie? Dla wszystkich to jest bezpieczeństwo. Jeśli coś się stanie, to policja może mieć to na monitoringu.
Człowiek czuje się bezpiecznie.
Myślę, że będzie bezpieczniej trochę, a gdyby na przykład jakiś wypadek się przydarzył, to wtedy będzie można łatwiej dojść przyczyny na przykład.
A to, że tak jesteśmy obserwowani, nie przeszkadza Pani? Takie?
W tej chwili chyba zewsząd jesteśmy obserwowani, także myślę, że monitoring w mieście nie zaszkodzi nam.
W tej chwili bezpieczeństwa strzeże 80 kamer i z każdym rokiem będzie ich przybywać.
W najbliższym czasie będzie ogłoszony przetarg na postępowanie na rozbudowę tego systemu w ramach właśnie tych kamer typowo zewnętrznych, które również w różnych obiektach, przede wszystkim obiektach miasta Ełku będą pojawiały się, ale również w tych wszystkich miejscach, które Już kilka lat temu zostały wskazane zarówno przez Komendę Powiatową Policji, jak i przez Straż Miejską.
Kolejne kamery pojawią się m.in. przy gimnazjum nr 3, na skrzyżowaniu ulicy Kilińskiego z Emilii Plater czy na skrzyżowaniu przy wieży Ciśnień. Zamontowane zostaną do końca tego roku.